W ostatnich debatach kandydatów na prezydenta pojawia się nieustannie jeden motyw. Otóż y, wszyscy kandydaci mówią o potrzebie stworzenia nowych miejsc pracy w Lublinie. W ogóle zadziwia, że kandydaci partii prawicowych, PiSu, Platformy Obywatelskiej, nurtu, który nazwałbym Wash and Go, czyli PiS i Platforma w jednym, partii nurtu, które są reprezentowane przez pana Krzysztofa Żuka, pana Lecha Sprawkę i pana Zbigniewa Wojciechowskiego, oni podnoszą bardzo wysoko czerwony sztandar z napisem praca. Otóż jest to zadziwiające, jak partie prawicowe przyjmują filozofię i język partii lewicowych. Do tego dodałbym również pana Podkańskiego, który mówił z mojego punktu widzenia niezmiernie sympatycznie o tym, że to pracownik powinien być najważniejszy, a nie kapitał, który jest przed pracownikiem. Ale również w tym przypadku mamy do czynienia z wykorzystaniem i filozofii lewicowej, i języka lewicowego. Czyli jak widać, prawica staje się lewicą. No właśnie. Co to oznacza? Czy to jest jakaś kolejna przedwyborcza metamorfoza, czy też są to jakieś głębsze tendencje? No w każdym razie jest to i zaskakujące, i, i zabawne, no i skłaniające do refleksji.